Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku serii Nasze Klocki Lego. Witam Was ja i mój synek Dawidek. Powiedz ładnie.
Cześć.
Cześć, tak. Dzisiaj otwieramy Dawidka kolejną ulubioną serię, bo Super Heroes Lego i będziemy tutaj patrzeć, jakie tutaj figurki są, bo oczywiście figurki to nasze ulubione rzeczy.
Tak, to jest Batman.
Tak, Dawid już wie, że Batman. Oczywiście. Dawidek czekał na Batmana bardzo. I zaraz zobaczymy. To jest
Batman.
Batman z serii DC Comics Super Hero o numerze 76010. Batman i Pingwin.
Lego Pingwin.
Tak, ten grubasek co jest, to jest taki pingwin. Człowiek pingwin.
Pingwin?
Tak, pingwin. Ty jesteś malutki, ty nie oglądałeś, ale kiedyś był taki film.
Ale mam taką bajkę.
O, i tutaj w pudełeczku mamy 1, 2,
A ty mi taką... Ja mam taką samą bajkę na DVD.
tak. A więc mamy tak, trzy woreczki, instrukcja obsługi. Zaraz będziemy to składać i zaraz pokażemy Wam, jak to będzie wyglądało już po złożeniu. Nie będziemy tu chyba na filmiku przedłużać składania, bo nie jesteśmy tutaj we dwóch zbyt zgodni i trochę nam schodzi tutaj ze składaniem. Także za chwilę się połączymy, gdy już będzie ten zestawik złączony.
Tak.
Także zapraszam za chwilę.
Jak będzie gotowe.
Tak. No i jesteśmy już po króciutkiej przerwie. Udało nam się złożyć zestaw. Zobaczcie, co tutaj, jakie tutaj mamy elementy. Tu jest oczywiście kaczuszka ta tutaj tytułowa, czy z przedniego obrazka, kaczuszka, na której pływa człowiek pingwin.
Tak, i tak. I jeszcze jest...
Do tego mamy podwodny skuter Batmana, tutaj z taką wyrzutnią. Coś takiego tutaj mamy.
A tu jest bomba.
Oprócz tego element taki, na którym stoją takie malutkie pingwinki. Tutaj zobaczcie, fajne.
Tu takie są bomby.
Tak, pingwinki z bombami, które, a tutaj detonator ma nasz tytułowy człowiek pingwin. I pingwinki tam gdzieś potworzą. Oczywiście pingwinki z takimi antenkami, zdalnie sterowane, elektroniczne jakieś.
I mają tutaj taką Batmana tutaj.
Poczekaj, synku. I oczywiście pingwinki gdzieś tam bomby podwożą, a człowiek pingwin detonuje te ładunki. Zobaczcie teraz kwintesencja tych zestawów, czyli oczywiście figurki bardzo ładne są we wszystkich prawie zestawach. No, człowiek pingwin to jest tak średnio, bym powiedział, ale torsik ładny. Myślę, że powinien być taki troszeczkę grubasek, jak to w filmie było.
Pokazałem. Grubasek.
Ale wiadomo, że nie wszystko z klocków da się ładnie przedstawić, ładnie zrobić. I tutaj mamy, widzicie, jego główkę taką z okularem, takim jak to było w filmie czy w komiksie.
No właśnie, a tu mamy Batmana.
I tu mamy, a tu mamy Batmana, oczywiście Batman Nurek. Batman Nurek, czyli taki wyposażony, poczekaj synku, czyli taki wyposażony w płetwy, w butlę taką tlenową z tyłu.
A tu czapeczkę mamy. Bateria ci się skończy?
I jeszcze nie. I główka taka, zobaczcie, podwójna główka tutaj jest normalna, z oczkami, a tutaj już tak w masce, bardzo fajna figurka. Oczywiście dla wszystkich, którzy kolekcjonują, to każda figurka z tych zestawów jest bardzo wartościowa do kolekcji.
Pokazałeś tego.
No i tutaj jeszcze parasolik. Tu mi synek podpowiada, że nie pokazałem parasol człowieka, pingwina. On musi mieć. Troszkę żeśmy go tu wzbogacili, bo zostało parę klocków, to żeby nie poginęły, to żeśmy tutaj <laughs> zapasowe oko kaczki dołożyli. O i tak wygląda Batman, człowiek pingwin, który jest mocno przeciążony tymi wszystkimi swoimi <laughs> akcesoriami, że nie jest w stanie ustać z nimi.
Tak.
No ale w swojej kaczuszce, o zobaczcie, w swojej kaczuszce super się przedstawia. Będzie mógł sobie tutaj
A on tutaj tak sobie
podróżować, a za nim oczywiście nasz tytułowy Batman. Batman, czyli super bohater, superhero, ulubiony bohater wszystkich miłośników komiksów serii DC Comics Super Heroes o Batmanie.
trzeciej. Ło, jak fajne.
I tu na takim podwodnym skuterku możemy...
Nie tak nie wygląda, tak.
Tak, synku, bo on pod wodą to tak pływa. I tutaj ta taka tafla lodu, na której poruszają się
Ej, patrz jak.
mini pingwinki. Także wszystkim polecam ten zestaw. On teraz jest dosyć tani jak na tę serię, bo oczywiście licencjonowane serie są zazwyczaj dużo droższe niż normalne takie małe zestawy. I taki zestawik teraz już widziałem, można kupić za około 50 zł. Także jeśli ktoś zbiera, to wszystkim polecam. Zobaczmy jeszcze pudełko dokładnie. Tu z tyłu jakaś scenka taka walki Batmana z człowiekiem pingwinem.
I tak się to przedstawia. Także dziękujemy wszystkim dzisiaj za uwagę. Wszystkich oczywiście zachęcamy do zakupu.
I jeszcze, bo tu jeszcze jest strzelba, są strzelby.
Tak, takie wyrzutnie, rakiet, tak?
Tak.
Także zapraszamy wszystkich do zakupu, do kolekcjonowania, bo Lego to jest super zabawka, która rozwija wyobraźnię dziecka i przy okazji daje sporo frajdy i zabawy dla każdego młodego konstruktora. Na dzisiaj to wszystko. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć. Powiedz ładnie cześć, Dawidek.
Cześć.